Jest godzina 22:05. Rozpoczynamy program Polonia 24. Grzegorz Miśtal, witam i zapraszam. A oto co dziś przygotowali dla Państwa nasi reporterzy. Rosjanie zamykają polski konsulat w Smoleńsku.
To jest próba uderzenia w polską dumę.
Grunwald 1410, najnowsza produkcja Telewizji Polskiej.
Ma on moc również edukacyjną, nie tylko rozrywkową.
Niezwykła podróż na Światowe Dni Młodzieży.
Chciałbym wzmocnić swoją wiarę i odkryć bardziej Boga.
To kolejne agresywne i prowokacyjne posunięcie Kremla. Rosja zamknęła polski konsulat w Smoleńsku. Moskwa tłumaczy, że to reakcja na nasze antyrosyjskie działania. Jeżeli dojdzie ostatecznie do tego, że Rosja zacznie likwidować nasze placówki, będziemy odpowiadali symetrycznie, mówi premier Mateusz Morawiecki.
To nie pierwszy raz, kiedy Rosja uderza w Polskę, tym razem dyplomatycznie zamykając konsulat w Smoleńsku.
Jeżeli dojdzie ostatecznie do tego, że Rosja zacznie likwidować nasze placówki, będziemy również odpowiadali symetrycznie po naszej stronie.
Zadaniami konsulatu było m.in. dbanie o miejsce katastrofy smoleńskiej oraz o polski cmentarz wojenny w Katyniu.
Decyzja rosyjskich władz to przejaw coraz bardziej śmiałych prób fałszowania historii i negowania odpowiedzialności za zbrodnie popełnione przez państwo rosyjskie i konkretnych, znanych z imienia i nazwiska obywateli tego państwa.
MSZ podkreśla, że Polacy chcący oddać hołd pomordowanym otrzymają niezbędne do tego wsparcie. Od września zadania placówki w Smoleńsku przejąć ma ambasada w Moskwie. Według byłego ambasadora na Ukrainie Jana Piekło można spodziewać się zdecydowanych kroków polskiej dyplomacji.
Praktycznie nieuchronne jest wkrótce rozstanie się z ambasadorem Aleksiejewem.
Od chwili, gdy Putin przejął władzę, Rosja robi wszystko, by utrudniać Polakom dbanie o pamięć historyczną, zarówno tę najnowszą, jak i tę sprzed lat.
W wielu miejscach, w których ginęli Polacy, zdjęto tablice, zbombardowano w Charkowie miejsca pochówku Polaków.
Podobne działania Rosja zastosowała wobec Finlandii, zamykając jej konsulat w Petersburgu. Dlatego Finlandia zapowiedziała zamknięcie konsulatu generalnego Rosji w Turku. Bezprecedensowa jest także reakcja Islandii, która zamyka ambasadę w Moskwie jako gest solidarności z Ukrainą.
Kilka dni po buncie grupy Wagnera dowódcy najemników mieli otrzymać propozycję służby w rosyjskiej armii. Według relacji Putina ofertę odrzucił jednak jej szef, oskarżany o zbrodnie wojenne Jewgenij Prigożyn. Tego, gdzie przebywa dziś, nie wie ani białoruski dyktator, który miał zapewnić Prigożynowi schronienie, ani zachodni wywiad.
Prigożyn dosłownie zapadł się pod ziemię i to może nie być wyłącznie przenośnia.
God only knows what he's likely to do.
Bóg jeden wie, co on robi. Nie jesteśmy nawet pewni, gdzie jest.
I'm not even sure, we're not even sure where he is.
Gdybym był nim, uważałbym na to, co jem.
W mediach społecznościowych pojawiło się dziś zdjęcie Prigożyna. Najprawdopodobniej jednak zostało wykonane jeszcze przed czerwcowym marszem na Moskwę. Łukaszenka pytany o Prigożyna kluczy.
Jest w Petersburgu, a może poleciał do Moskwy lub gdzie indziej.
Białoruskie media opublikowały dziś zdjęcia najemników z grupy Wagnera na poligonie w pobliżu miasta Osipowicze na wschód od Mińska. Prawdopodobnie będą szkolić żołnierzy z nowego specjalnego oddziału Tajfun, który ma zwalczać grupy antyreżimowych partyzantów.
Nie widzimy powodu do niepokoju. Prywatne firmy wojskowe istnieją w wielu krajach.
Tymczasem rosyjska armia konfiskuje broń i amunicję grupy Wagnera, formacji, której według Kremla w ogóle nie było.
Według prawa grupa Wagnera nie istnieje i nie istniała. To jest kwestia do dalszych badań i rozważań.
Sam Prigożyn nie pojawił się publicznie od 24 czerwca.
Szef ukraińskiego wywiadu wykluczył dziś możliwość inwazji z terytorium Białorusi. Największym zagrożeniem ciągle są ataki z powietrza. Tylko ostatniej doby Rosjanie ostrzelali m.in. obwody charkowski, zaporoski i woroneski. Ukraińska obrona strąciła 16 dronów kamikadze.
Drony to także groźna broń w rękach Kijowa. W ukraińskiej armii powstały wyspecjalizowane jednostki szturmowe.
To dron wroga, który przeleciał na nasze pozycje, ale nie eksplodował. Nasi chłopcy naprawili go, unowocześnili i teraz jest gotowy do powrotu.
Drony pomagają też żołnierzom walczącym bezpośrednio na linii frontu. Dzięki nim ostrzał rosyjskich pozycji odbywa się z chirurgiczną precyzją.
Strzelamy na odległość ponad 2 kilometrów. Robimy wszystko, żeby nie udało im się zgromadzić sił i żeby nie myśleli o zrobieniu czegoś złego.
Na uzbrojenie ukraińskiej armii trafiło też kilkadziesiąt takich naziemnych dronów bojowych. Przenoszą miny przeciwpancerne i zdalnie sterowane karabiny maszynowe.
Gdy wjeżdża pod czołg, eksplozja jest na tyle potężna, że zrywa wieżyczkę.
Ciche, niepozorne i śmiertelnie skuteczne.
Oglądają Państwo polonijny serwis informacyjny. Sprawdźmy, co jeszcze w programie. Polonijne spotkania z historią najnowszą.
Dla nauczycieli historii z Białorusi to jest jedyna szansa zagłębienia w historię najnowszą bez kłamstwa.
Skarby Lubelszczyzny w filatelistycznej odsłonie.
Pokazuje wielokulturowość, z której znana jest Lubelszczyzna.
Barwny korowód uczestników 19. Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych przeszedł ulicami Rzeszowa. Tym samym artyści po raz pierwszy zaprezentowali się publiczności. Teraz rozpocznie się cykl koncertów w różnych częściach Podkarpacia. Beata Wolańska.
Jeden z najważniejszych punktów festiwalowego programu, czyli korowód, oficjalnie rozpoczynający największą na świecie polonijną imprezę folklorystyczną, zespoły mają już za sobą. Dziś wszyscy uczestnicy, ponad 600 osób z 20 zespołów i 10 krajów, przeszły tanecznym krokiem przez centrum Rzeszowa. Tańczyli, śpiewali, ale też spotkali się z Polakami, bo czekały na nich prawdziwe tłumy mieszkańców Rzeszowa i całego Podkarpacia, którzy przyszli specjalnie po to, aby ich zobaczyć.
Niezmiernie się cieszymy, czekaliśmy na tę chwilę bardzo długo i po prostu jesteśmy szczęśliwi z tego, że możemy tutaj być i wszystko to przeżyć razem.
W biznesie taki mechanizm nazywa się win-win, to znaczy obie strony zyskują. Oczywiście zyskują nasze zespoły polonijne, bo widzą wspaniałą, tradycyjną Polskę, jaka jest na Podkarpaciu, ale oczywiście mieszkańcy Podkarpacia zyskują, bo mają cały świat w pigułce, mają reprezentantów czterech kontynentów i mają też lekcję, co znaczy być Polakiem za granicą.
Zespoły będą występować w Rzeszowie na specjalnej estradzie, ale także w 17 miastach i miasteczkach Podkarpacia. Cały weekend upłynie pod znakiem kolejnych festiwalowych koncertów. Wszyscy na to czekają. I członkowie zespołów, i mieszkańcy Podkarpacia, bo to wielkie polonijne święto i wielka radość dla wszystkich, dla Polonusów, ale też Polaków z Podkarpacia. Dla Polonii 24 z Rzeszowa, Beata Wolańska.
Więcej o festiwalu w Rzeszowie w rozmowie Polonii 24 naszym gościem będzie Mariusz Grudzień, dyrektor tego wydarzenia. A jutro 613. rocznica bitwy pod Grunwaldem. Z tej okazji Telewizja Polska przygotowała fabularyzowany dokument Grunwald 1410. W jego realizacji wzięli udział aktorzy doskonale znani z Korony Królów.
15 lipca na polach Grunwaldu stanęły naprzeciw siebie wojska polsko-litewskie i zakon krzyżacki. Stoczona bitwa przyniosła legendarne zwycięstwo nad Krzyżakami. Przybliża je fabularyzowany film dokumentalny Grunwald 1410.
Ważne są też przygotowania do tej bitwy, no i cała otoczka, tak naprawdę wszystkie intrygi, które doprowadziły do tego.
Ekranizacja triumfu sprzed wieków była ogromnym filmowym przedsięwzięciem.
To było na pewno wyzwanie połączyć akcję aktorską z efektami komputerowymi, z inscenizacją wielu koni, wielu statystów.
Dokument wzbogacony został o komentarze historyków.
Ale jest to też świetna okazja do tego, żeby sobie trochę ustabilizować wiedzę, którą mamy na temat tej bitwy albo czegoś nowego się dowiedzieć.
Telewizyjna premiera w sobotę w Jedynce, dzień później emisja na antenie TVP Polonia o 21:15. Patrycja Hacia, Polonia 24.
Łączą przyjemne z pożytecznym. Kilkudziesięcioro polskich nauczycieli z zagranicy przyjechało do ojczyzny na 17. polonijne spotkania z historią najnowszą. Wydarzenie zorganizował Instytut Pamięci Narodowej.
Odznaczona Orderem Krzyża Polonii Anna Paniszewska jest dyrektorką Polskiej Szkoły w Brześciu. 2 lata temu była aresztowana za zorganizowanie w placówce Akademii z okazji Dnia Żołnierzy Wyklętych. Reżim Łukaszenki uznał, że uroczystość propaguje nienawiść na tle narodowościowym.
Dla nauczycieli historii z Białorusi to jest jedyna szansa zagłębienia w historię najnowszą bez kłamstwa.
Ale nie tylko polscy nauczyciele z Białorusi przybyli do ojczyzny na polonijne spotkania z historią najnowszą.
Jest 15 nauczycieli z Ukrainy, czyli największa liczba naszych uczestników, którzy, jak sami mówią, dziękują nam za te 10 dni, że mogą odpocząć od alarmów bombowych, że mogą na chwilę zapomnieć o wojnie.
Celem takiego wypoczynku jest merytoryczne i metodyczne wsparcie nauczania historii najnowszej, czyli od momentu odzyskania przez Polskę niepodległości do 1989 roku. Taką wiedzę uzupełniły wizyty w muzeach Śląska Górnego, Cieszyńskiego i Opolskiego.
Studenci fizjoterapii z amerykańskiej Pensylwanii przyjechali do Polski na szkolenie. Odwiedzili już szpital w Górowie Iławeckim. Jest on uważany za jedną z najlepszych placówek rehabilitacyjnych w naszym kraju.
Przyjazd studentów ze Stanów Zjednoczonych do Polski to inicjatywa pochodzącego z Polski wykładowcy Andrzeja Miłosza.
Żeby zapoznali się, jak funkcjonuje służba zdrowia w Polsce, w Europie Wschodniej i żeby poznali, jakie są techniki rehabilitacji, jakie jest podejście w ogóle tej profesji.
To pozwoli im porównać metody w Stanach i w Polsce, która rozwija się pod kątem medycyny. Widać to chociażby na przykładzie nowoczesnego sprzętu na oddziale rehabilitacji neurologicznej w szpitalu w Górowie Iławeckim.
Rehab hospital has been amazing so far.
Jestem pod ogromnym wrażeniem pomieszczenia z wirtualną rzeczywistością, gdzie pacjent może wykonywać ćwiczenia i koordynować swoje ruchy.
I mean, we were just in the room that has a lot of the virtual reality kind of things, and that is
Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Studenci odwiedzą także inne placówki medyczne w kraju, na przykład w Warszawie. Tam dziś dokonano pionierskich operacji z użyciem wirtualnej technologii. Dzięki trójwymiarowej wizualizacji obrazu chirurdzy mogli z większą precyzją zoperować czworo dzieci.
Pomogą misjonarzom między innymi w organizowaniu półkolonii dla dzieci z najuboższych rodzin. Wolontariusze z Liceum Salezjańskiego we Wrocławiu wyruszyli do Afryki. Uczniowie przez najbliższy miesiąc będą wspierać działający tam od 7 lat ośrodek misyjny.
Kunkujang Mariama, niewielka wioska w Gambii na zachodzie Afryki. To tu wolontariusze z Liceum Salezjańskiego we Wrocławiu będą pomagać najuboższym.
Jest to jeden z biedniejszych krajów w Afryce na pewno, więc różnice widać. Wielu ludzi ma problem z takimi podstawowymi rzeczami.
Uczniowie do misji przygotowywali się przez rok. W tym czasie zbierali dary i pieniądze, które pozwoliły na remont szkoły.
To bardzo dobra lekcja, ale także i doświadczenie, które nas ubogaca.
Do Afryki zawieźli także przybory szkolne i stroje sportowe, ale obok pomocy materialnej ważna jest także obecność.
Chcę przekazać swoje świadectwo, swoje przeżycie. Wierzę, że na pewno być może w jakikolwiek sposób komuś to pomoże.
Zespół Szkół Salezjańskich we Wrocławiu zorganizował 17 wyjazdów misyjnych, między innymi na Syberię, do Mongolii czy Gambii.
Poczta Polska zaprezentowała nowe znaczki z serii Piękno Polski. Tegoroczne wydawnictwo filatelistyczne przybliża historię skarbów Lubelszczyzny.
Synagoga w Szczebrzeszynie jest jedną z najstarszych tego typu budowli w Polsce. Ten wyjątkowy zabytek zdobi nowy znaczek Poczty Polskiej.
Ona stoi, jest miejscem tego kultu religijnego również, jest ważnym elementem historii Szczebrzeszyna.
W grafice pozostałych pięciu znaczków emisji Piękno Polski zaprezentowano Bazylikę Kolegiacką w Chełmie, panoramę rynku w Zamościu, cerkiew Najświętszej Marii Panny w Hrubieszowie, koniki polskie z Roztocza oraz kościół Świętego Ducha w Kodniu.
To są miejsca, takie perełki na mapie Lubelszczyzny i bardzo się cieszę, że Poczta Polska prezentuje to piękno. Poczta Polska jest oknem na świat dla swoich klientów.
To już drugie wydawnictwo poświęcone pięknu Polski. Pierwszym wyróżnionym regionem było Podlasie.
W Polonii 24 zaglądamy do Francji. W Paryżu przed polskimi dziećmi ze szkoły imienia Jana Pawła II wystąpił Artur Goc. Artysta słynie z twórczości skierowanej właśnie do najmłodszych. O szczegółach opowie Konrad Reluga.
Bo w czasie deszczu dzieci się nudzą.
Koncert piosenek dla dzieci był połączeniem zabawy z nauką.
Przez śpiewanie, przez takie właśnie piosenki dzieci przybliżają się do języka i myślę, że ten język szybciej wchodzi w głowę.
Jestem naprawdę w pozytywnym szoku, bo różnie jest ze znajomością języka polskiego, a tu było fantastycznie i dzieci żywo reagowały.
Wyrabiamy, wałkujemy.
Wokalista w Paryżu zaprezentował utwory z nowej płyty. Najmłodsi mieli szansę, by na scenie pokazać swoje umiejętności wokalne, taneczne czy recytatorskie.
Myślę, że dla dzieci to jest bardzo ważne, bo dzieci mogły zobaczyć taką piękną wymowę, śpiew, ale oczywiście też aktorską wymowę, czyli taki pewien szacunek do słowa, w jaki sposób się wymawia polskie wyrazy.
Artur Goc odwiedził Paryż w ramach liczącej 40 występów trasy koncertowej.
Światowe Dni Młodzieży w Lizbonie rozpoczynają się za niewiele ponad 2 tygodnie. Część pielgrzymów jest już w drodze na rowerach. 3,5 tysiąca kilometrów chce w ten sposób pokonać grupa z Lublińca.
Ponad 170 km dziennie, po drodze Alpy i Pireneje, nakręca ich wiara, godziny treningów i 25-osobowa grupa.
Też jest nawet takie prawo fizyczne, że ten, który jedzie pierwszy, to ma największy opór powietrza. I jak ktoś drugi się za nim dobrze ustawi, no to naturalnie jedzie w takim tunelu powietrznym.
Pędzą, aby zdążyć na spotkanie z papieżem Franciszkiem 2 sierpnia. To podróż utorowana intencjami.
Chciałbym wzmocnić swoją wiarę i odkryć bardziej Boga.
Oblackie Centrum Kultury Niwa w Lublińcu organizuje podobne wyprawy rowerowe od 17 lat.
Człowiek już chce zobaczyć te tysiące ludzi z Brazylii, z gdziekolwiek tam, z Azji, z Filipin, no z różnych części świata, żeby być razem, cieszyć się, śpiewać i chwalić Boga.
Według szacunków tylko z Polski w Światowych Dniach Młodzieży w Lizbonie może wziąć udział nawet 20 tysięcy młodych ludzi.
To było wielkie święto sportu, kultury oraz wiary. Zakończyła się 34. Parafiada Dzieci i Młodzieży. Do Warszawy przyjechało prawie 700 osób z Polski, Litwy, Łotwy, Ukrainy, Białorusi i Niemiec.
Wiktoria Baraniwska przyjechała z miasta Kałusz w obwodzie iwanofrankowskim. Zajęła drugie miejsce w konkursie plastycznym.
Chciałabym tu przyjechać w przyszłym roku. Bardzo mi się tu spodobało.
Dzieci i młodzież mogły rywalizować w 11 dyscyplinach sportowych w 23 konkurencjach. Uczestnicy parafiady mieli także zajęcia teatralne i plastyczne.
Poznałam dużo wspaniałych osób, z którymi myślę, że będę mieć kontakt poza już parafiadą.
Wspaniała atmosfera udzielała się nie tylko uczestnikom.
Daje mi to satysfakcję. Poznałem tutaj wiele wspaniałych ludzi, zarówno po stronie organizatorów, jak i tutaj te dzieci, i młodzież uczestnicząca w tych wszystkich konkursach. Daje takie poczucie szczęścia, że można zbudować fajne, fajne wydarzenie dla nich i oraz to poczucie tej rywalizacji.
Rozdaliśmy w sumie 199 kompletów medali. Za tą cyfrą oczywiście kryje się wielka, wielka radość uczestników, którzy mieli tę satysfakcję, żeby wejść na podium i odebrać medale.
Parafiada to projekt edukacyjno-wychowawczy zainicjowany przez ojca Józefa Jońca. Impreza wzorowana jest na greckiej triadzie: stadion, teatr, świątynia.
Wspaniała wiadomość z trasy wyścigu Tour de France. Michał Kwiatkowski wygrał 13. etap Wielkiej Pętli. Jego zwieńczeniem była mordercza 17-kilometrowa wspinaczka na Grand Colombier. Polak zaatakował z uciekającej grupy 12 km przed metą i do końca podjazdu utrzymał bezpieczną przewagę nad rywalami. To jego drugi w karierze triumf etapowy w wyścigu Tour de France. Poprzedni odniósł w 2020 roku. Dzisiejsze zwycięstwo w Dniu Święta Narodowego Francji ma jednak dla naszego mistrza świata z Ponferrady wymiar szczególny.
Wielkie sportowe emocje także w Stanach Zjednoczonych. W sobotę polskie siatkarki zagrają w półfinale rozgrywek Ligi Narodów. Ich rywalkami będzie reprezentacja Chin.
Polskie siatkarki piszą historię na amerykańskiej ziemi. Awans do strefy medalowej Ligi Narodów to sukces bez precedensu.
Być w czwórce VNL-u to gdzieś już tutaj dla naszego zespołu jest coś bardzo ważnego, bardzo ogromne wyróżnienie.
Na razie jesteśmy w czwórce VNL-a. Bardzo się z tego cieszymy, ale robota nie jest skończona. Na pewno mamy chrapkę na więcej.
W półfinale Polki zmierzą się z Chinkami. Oba zespoły grały ze sobą w rundzie zasadniczej tegorocznych rozgrywek. Biało-czerwone zwyciężyły 3-0.
Fajnie by było powtórzyć, niesamowicie by było powtórzyć taki wynik, ale wiemy, że nie będzie łatwo i tak jak mówię, musimy się skupić na naszej grze.
Biało-czerwone liczą na dalsze wsparcie z trybun od amerykańskiej Polonii. Sobotni mecz Polska-Chiny pokaże Telewizja Polska.
Z nami zapowiadany gość Mariusz Grudzień, dyrektor 19. Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych w Rzeszowie. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie dyrektorze, w Rzeszowie oficjalnie rozpoczął się 19. Światowy Festiwal Polonijnych Zespołów Folklorystycznych. Rozpoczął się barwnym korowodem. Z naszej perspektywy wyglądało to fantastycznie. Jak było na miejscu?
No, ładna pogoda, roześmiane twarze, młodzi ludzie, którzy szli ulicami miasta śpiewając, tańcząc i naprawdę no, bardzo, bardzo ciekawa i wartościowa impreza, która rozpoczęła się w Rzeszowie po czteroletniej przerwie.
Czy można powiedzieć, że festiwal w Rzeszowie to największa impreza prezentująca artystyczną aktywność Polonii i Polaków poza granicami kraju?
No tak twierdzą znawcy tego tematu, mówią, że Festiwal Rzeszowski jest jednym z największych w świecie polonijnych i bardzo ważnych dla środowisk polonijnych.
Jak bardzo intensywne dni przed uczestnikami i przed widzami festiwalu?
No, <clears throat> w dniu jutrzejszym zaczynamy następujące koncerty zarówno na scenie w Rzeszowie, jak i w regionie Polski Południowo-Wschodniej, w miasteczkach, miastach, gminach województwa podkarpackiego. Zakładamy, że przez te dwa najbliższe dni będziemy mieli około 30 koncertów w różnych miejscach regionu.
No właśnie, to trzeba podkreślić, że festiwal to nie tylko Rzeszów, ale także koncerty w miasteczkach i w gminach, no właściwie całego Podkarpacia.
Tak, bo Polonusom zależy na jak największym kontakcie z mieszkańcami tego regionu, a mieszkańcom na kontaktach z Polonusami, bo powstają nowe przyjaźnie, nowe wspólne wspomnienia i jest to coś, co przyciągać ich będzie za 3 lata z powrotem w to samo miejsce.
Panie dyrektorze, jak wielkim spoiwem polskości jest kultura ludowa, nasz przebogaty folklor?
No, można powiedzieć, że ma to bardzo ważne znaczenie, ponieważ pokazuje początek, wracamy do korzeni, staramy się przypomnieć, skąd nasz ród, jak to ładnie w piosence było, ale myślę też, że jednocześnie pozwala to pokazać młodym Polakom rozsianym po całym świecie, że czują się Polakami, chcą utrzymywać tą tożsamość narodową i myślę, że w przyszłości będą przekazywać to swoim dzieciom. A dodatkowo mogą uczyć się języka polskiego i uczą się. Jest to spoiwo jak gdyby całości polskiej kultury poza granicami kraju.
No właśnie, bo warto powiedzieć, że występy w zespołach polonijnych to jest tradycja, która przechodzi z pokolenia na pokolenie.
No tak, ja w swojej po prostu historii pamiętam, już miałem do czynienia z ludźmi, którzy przyjeżdżali na festiwal do Rzeszowa jako małe dzieci, a dzisiaj przyjeżdżają już ich dzieci, a niekiedy nawet.
No, straciliśmy połączenie z panem dyrektorem. Nie słyszymy pana dyrektora. Panie dyrektorze, czy pan nas słyszy?
Ja słyszę bardzo dobrze.
O, teraz. To proszę zakończyć pańską wypowiedź, bo mniej więcej w połowie przestaliśmy pana słyszeć.
Na festiwal do Rzeszowa, jak ja w swojej historii pamiętam, to przyjeżdżały osoby, które kiedyś były dziećmi, dzisiaj są osobami dorosłymi, a już niekiedy przyjeżdżają ich wnuki.
Czyli to rzeczywiście jest taka tradycja, która przechodzi z ojca na syna. A jak wspaniałymi ambasadorami polskości na całym świecie są polonijne zespoły folklorystyczne?
No, że są ambasadorami, to sami wiemy z doświadczenia, że niejednokrotnie w imprezach, które odbywają się w krajach ich osiedlenia, zespoły polonijne są pokazywane i są na pierwszym, jak to się mówi, pierwszej linii tej działalności artystycznej. A druga rzecz jest taka, jakakolwiek delegacja rządowa przyjedzie z Polski, to kto jest w pierwszym rzędzie? Są właśnie polskie stroje, polskie zespoły i oni witają wszystkich na tej ziemi, w której obecnie mieszkają.
A jaki folklor z jakich regionów podtrzymują zespoły polonijne?
No wiadomo, tańce narodowe to jest krakowiak, kujawiak, ale musimy sobie zdać sprawę z tego, że wszystkie regiony są jednakowo traktowane przez Polonusów.
Panie dyrektorze, czy festiwal wykreował swoje gwiazdy, swoje legendy, które szczególnie mocno pokochała publiczność?
No, legendy i gwiazdy są, ale ja dam przykład, że pani Halina Młynkowa jako mała dziewczynka zaczynała na festiwalu zespołów polonijnych w Rzeszowie i jakby tak się przyglądnął, to parę jeszcze osób by się znalazło, które mają początki właśnie na festiwalach rzeszowskich.
Czyli można powiedzieć, że festiwal w Rzeszowie to jest prawdziwa wylęgarnia talentów. Festiwal w poniedziałek zwieńczy wielka gala. Jak wspaniałe, jak spektakularne będzie to widowisko?
No, po raz pierwszy łączymy dwa koncerty, koncert krajów zamieszkania i koncert galowy w jeden koncert i na hali sportowo-widowiskowej w Rzeszowie przy publiczności ponad 3000 osób, 600 polonusów w finale zatańczy jednocześnie polskie tańce oraz tańce krajów zamieszkania.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Mariusz Grudzień, dyrektor Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych, był naszym gościem. Relacje z tej wspaniałej imprezy, z tego wspaniałego wydarzenia zobaczą Państwo oczywiście na antenie TVP Polonia. Bardzo dziękuję i to wszystko teraz. Polonia 24 wraca w poniedziałek o stałej porze. Dziękuję za uwagę, spokojnego, miłego weekendu. Do zobaczenia.